Zmierzam właśnie w stronę łąki, na której to czekają na mnie bele z sianem. Szczerze wam powiem, że zacząłem, na początku liczyłem, ile tych bel jest. Zatrzymałem się chyba na albo 10, albo 11. Później już zapchała mi się belarka. To po tym incydencie wkurzyłem się trochę i już tak straciłem rachubę jak gdyby w liczeniu tych bel. Także sam do końca nie wiem, ile tych bel tam jest. Ale cóż, na poprzednim odcinku obstawiałem, że będzie to między 15 a 20. 15 a 20 bel. Tak czy inaczej na pewno będzie to rekord, bo zazwyczaj te bele z tej łąki mieściły mi się praktycznie na jednym wozie. To znaczy, że było ich nie więcej jak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 sztuk. 8 sztuk, nie więcej jak 8 sztuk, bo ósmą brałem jeszcze niekiedy z przodu na widły. Niemniej jednak, ile by tych bel nie było, to na pewno dwie sztuki, raz, dwa, trzy sztuki. Na pewno trzy sztuki będzie trzeba przetransportować do domu i rozwinąć. Trzeba będzie rozwinąć, bo są mokre w środku. Także to i tak nie ma sensu. Nie ma sensu trzymać pozawijanych takich bel. Trzeba je rozłożyć na stropie, porozwijać, niech się suszą. A jak się wysuszą, to może akurat coś z nich będzie jeszcze. Kamerę już mam na statywie, bo szykuję dla was coś fajnego. Tutaj burt odpięty, tutaj pasy przyszykowane. Z tej strony pas gotowy, z tej strony też. Mam nadzieję, że starczy mi go, zawsze mi go starczy, ale no jeszcze się tak nie zdarzyło, żeby nie starczyło. A, i jeszcze będę musiał pamiętać po skończonym już tym wożeniu, jakoś w najbliższym czasie będzie trzeba łożyska sprawdzić z tyłu w kołach, bo one mi tam się porozwalały, te łożyska. Opony, znaczy generalnie koła mi się poprzechylały w stronę, górą w stronę wozu, a dół mi się rozjeżdża na boki. Z tej strony jest, nie, jest tak samo, myślałem, że jest delikatnie lepiej, ale jest praktycznie tak samo, także łożyska będą z tyłu do wymiany. Jeszcze tego nie robiłem, ale to zrobię. Zrobię to. Ha, ha, ha. Dobra. Lecimy po belę. A dla was timelapsa mam małego, bo ja muszę stąd uciekać szybko, bo mnie zjedzą. Także pyk!
No i jak tam podobał wam się timelapsik? Chyba była gitara, co? W miarę jakoś tam nawet spoko to załadowałem. Z tyłu trochę tabelka gdzieś tam w prawo ucieka, ale jak to się dodusi wszystko pasem, to nie będzie to mogło się ruszyć w żadną stronę, nie będzie miało prawa. Teraz pas trzeba przełożyć, no i trzeba będzie się wspiąć. Albo się nie, no trzeba będzie wejść tak czy tak. No. Prawie się udało. <laughs> Nie, zawsze trzeba wejść, zawsze trzeba wejść, także nie jest to dla mnie nic nowego. Tutaj zaczepiłem, ale i tak mi się pewnie odczepi, zająć życie. Chyba żebym przycisnął sobie tą belą. A gdzie ja ją ruszę? Nie ma szans. Dobra, jak się odczepi, to się odczepi, nie? To się wejdzie jeszcze raz i się poprawi. Teraz na górę muszę wskoczyć. Mam nadzieję, że kamera mi nie spadnie. O, zobaczcie, jak akurat wychodzi tak, że praktycznie na styk. Praktycznie na styk jest ten pas. Dosłownie 20 cm zostaje. I zazwyczaj właśnie tak jest. O. I spinamy. Nie odczepiło się, nie odczepiło się. Można bicepsa, tricepsa. Wszystko można ćwiczyć na wsi. No nie tam jakieś siłownie chodzą. Dobra, git majonez. Można grać na tym, można grać na pasie. Wóz zapięty. Pomału na czwóreczce sobie lecimy. Na piątce też by poszedł, myślę, że bez większego problemu, ale nie ma sensu męczyć dziadka. Mamy czas. Damy radę. O ile mi się to nie wywróci wszystko.
Byłem tutaj ostatnio tydzień temu na tej łące, bo nie ukrywam, że troszeczkę monitoruję sobie, co się dzieje tutaj, jeśli chodzi o tą trawę. Zazwyczaj na tej łące było tak, że był jeden pokos, pierwszy pokos był w czerwcu i później już żadnego więcej pokosu z tej łąki nie było, ewentualnie przyganiało się tutaj krowy, żeby sobie tam mogły jeszcze coś tam poskubać. I to wszystko, a w tym roku łąka dostała nawozu i miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. Już tutaj widać, o zobaczcie na przykład tutaj, już tutaj widać fajną młodą trawę, która odbiła już i to nie tak aż, nie to, że jakoś tam źle to wygląda. Ale zobaczymy, co będzie dalej. Póki co na razie jest dużo wilgoci, także trawa ma z czego ciągnąć, dostała nawozu, także no zobaczymy, co z tego będzie. Póki co zapowiada się w miarę spoko. Chociaż temperatura mogłaby być troszeczkę wyższa, bo zimno jest, no. Niemiłosiernie wprost irytują mnie i denerwują komary, które mgną, gdy widzą moją postać. O jest, masakra, no tego komarstwa jest tyle, że po prostu nie da się żyć. Założyłem długie spodnie, mam bluzę, jeszcze powinienem chyba kaptur nałożyć i czapkę taką, uszatkę, bo inaczej no nie ma opcji, żeby przetrwać. Witam godzinę później. Kolejny skład załadowany, kolejne 7 sztuk wyjeżdża właśnie w tej chwili z łąki. No i tak jak widać, jeszcze coś zostało. Także jeszcze trzeba będzie przyjechać i jeszcze trzeba będzie resztę pozbierać. A ile będzie? Okaże się następnym razem, jak przyjadę. Siemanderko, witam wszystkich w dniu kolejnym. Wczoraj wieczorem nie udało mi się wszystkiego zabrać. Nie chciałem już nawet trzeci raz jechać po to siano, bo tutaj tyle tych komarów się wylęgło z tego lasu i z tych krzaków wszystkich, że masakra. Już jak drugim razem tutaj byłem, to jedną ręką cały czas musiałem się obganiać od tego komarstwa, a stwierdziłem, że i tak jakichś tam wielkich opadów deszczu nie zapowiadają, więc spokojnie mogłem przyjechać właśnie w dniu dzisiejszym po to siano.
I dzisiaj wyszło wszystkich bel raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk. 5 sztuk. Tam wcześniej dwa wozy były po 7 sztuk, co daje nam 14 i 14 plus 5, czyli razem 19 sztuk. Ja tam obstawiałem pomiędzy 15 a 20, czyli no generalnie zmieściłem się w skali. Bliżej 20 wyszło na naszą korzyść oczywiście. No i cóż, no i to będzie koniec już pierwszego pokosu. Teraz czekamy na kolejny pokos, ale już tam, już z tego co tam myśleliśmy, to prawdopodobnie będziemy wszystko owijać i drugi pokos już pójdzie elegancko w kiszonkę. Dzięki za oglądanie i zapraszam Was na kolejny vlog. Mam nadzieję, że już jutro.